Joanna Wawiórka-Kamieniecka, Noc Kultury, Warsztaty Kultury w Lublinie. Rusza otwarty nabór projektów na Noc Kultury, czyli to jest ten moment, kiedy absolutnie każdy może się do nas zgłosić ze swoim pomysłem. W tym roku szczególnie zapraszamy i szczególnie przypominamy młodzieży i młodym dorosłym, że również mogą wziąć udział w otwartym naborze. Przypominam, że nie trzeba być pełnoletnim. Hasło Nocy Kultury w tym roku to Połącz kropki. W otwartym naborze można startować w trzech kategoriach. Zaproś Noc Kultury do siebie, czyli wydarzenia w siedzibie organizatora, sztuki wizualne w przestrzeni publicznej miasta oraz pokazy w przestrzeni publicznej miasta. W kategorii pokazy rozumiemy teatr, taniec, performance, można powiedzieć wszystko, co może dziać się na Starym Mieście w Lublinie podczas Nocy Kultury. Co będzie ważne? Oczywiście zależy nam na pomysłach premierowych, kreatywnych, których jeszcze nikt wcześniej nie widział. W tym roku również zachęcamy, aby szczególnie zwrócić uwagę na naturę, botanikę, cały świat rośliny i natury, więc jest to wspaniały temat do inspiracji, który trochę może ukierunkować Waszą wyobraźnię, ale jednocześnie jest niesamowicie szeroki. Zachęcam, strona nockultury.pl, otwarty nabór, na Wasze zgłoszenia czekamy do 17 lutego.